Dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Stanisław Żerko, jestem pracownikiem Instytutu Zachodniego, podobnie jak mój rozmówca doktor Bogumił Rudawski, z którym będziemy rozmawiać przede wszystkim o jego pracy nad nowym tomem Documenta Occupationis. Wspomnę tylko, że mój rozmówca jest autorem książki, która jest dostępna w księgarni wysyłkowej Instytutu Zachodniego, książki Grabież mienia w kraju Warty trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć. Autor na e, przykładzie działalności takiej niemieckiej instytucji, która się tą grabieżą zajmowała, zinstytucjonalizowaną grabieżą, mianowicie Urząd Powierniczy w Poznaniu, e, przedstawia historię konfiskat e, polskiego mienia prywatnego, zwłaszcza e, w okresie okupacji na terenie Wielkopolski, Poznania zwłaszcza. Ale doktor Rudawski zajmuje się teraz, przygotowuje nowy tom serii Instytutu Zachodniego, takiej dość legendarnej serii, Documenta Occupationis. Gdyby pan kilka słów na temat tej serii mógł tę serię przybliżyć naszym widzom i słuchaczom.
Dzień dobry. Rzeczywiście, tak jak tutaj pan powiedział, no seria jest legendarna, ona pierwsze, pierwsze tomy, związ- pierwsze tomy pojawiły się już w, już w latach czterdziestych i w sumie związane jest to z początkami działalności Instytutu.
czterdzieści pięć, czterdzieści sześć już, prawda?
Dokładnie, dokładnie, czyli, czyli zupełnie na początku działalności Instytutu Zachodniego w Poznaniu. Ta seria, jej celem od samego początku było i jest ukazywanie różnych dokumentów niemieckich związanych z okupacją niemiecką i przybliżanie ich czytelnikom, czytelnikom w sumie nie tylko, nie tylko polskim.
Ale nie tylko to są dokumenty niemieckie, bo na przykład tom drugi to są relacje ludności cywilnej z Powstania Warszawskiego.
Tak. Dokładnie. Ten tom, tom drugi właśnie dotyczy tych, tych, tych relacji zbieranych w, w czasie powstania i krótko po powstaniu. Natomiast większość tomów, większość tomów to są dokumenty, dokumenty niemieckie. Na pewno większości czytelników Znane są tomy piąty i szósty, to są to, tomy, które opisują um, tą całą prawo, prawodawstwo, ustawodawstwo niemieckie w czasie, w czasie wojny, zarówno na ziemiach włączonych, jak i w generalnym gubernatorstwie. Tom szesnasty też jest dość ważny, to są listy, w tomie tym znajdują się listy osób wysiedlonych z Poznania i okolic w trzydziestym dziewiątym i w czterdziestym, w czterdziestym roku. Listy osób, które przeszły przez lager Główna w Poznaniu. Jakby dotychczas wyszło siedemnaście, siedemnaście tomów tej serii, przygotowywany jest właśnie tom osiemnasty.
Właśnie, pan prowadzi od dłuższego czasu badania nad działalnością Wyższego Sądu Krajowego w Poznaniu w okresie niemieckiej okupacji. Właśnie działalność tego sądu ma być przedmiotem tomu przed, przez pana przygotowywanego. I właśnie pytanie, czym był ten sąd, niemiecki Wyższy Sąd Krajowy w Poznaniu i jakie miejsce zajmował ten sąd w niemieckim wymiarze sprawiedliwości w kraju Warty, w Warteland czy Wartegau, te nazwy są stosowane wymiennie.
Tak. No, to był najważniejszy, najwyższy sąd, sąd powszechny, który działał w kraju Warty. On miał siedzibę w Poznaniu. No i jako ciekawostkę można dodać, że miał siedzibę w budynku, w którym obecnie znajduje się Archiwum Państwowe w Poznaniu.
Gdzie pan częstym gościem jest?
<laughs> Tak.
Jest, prawda?
Tak. I to był sąd, który jakby miał podwójną funkcję. To znaczy on z jednej strony był taką instytucją organizującą wymiar sprawiedliwości w całym kraju Warty. Takie sprawy czysto administracyjne, powiedzielibyśmy wręcz techniczne. I to było typowe dla wszystkich sądów, wyższych sądów krajowych, które działały w, w państwie niemieckim w drugiej Rzeszy, w Republice Weimarskiej, później w trzeciej Rzeszy i obecnie też działają. Natomiast w przypadku ziem okupowanych przez trzecią Rzeszę powstały trzy takie sądy. Powstał sąd, Wyższy Sąd Krajowy w Gdańsku dla, dla Pomorza, później sąd w Poznaniu dla całego kraju Warty i na końcu sąd w Katowicach w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku dla Górnego Śląska. I ta specyfika tych sądów na tych ziemiach okupowanych, włączonych do Rzeszy Niemieckiej, polegała na tym, że one oprócz tej organizacji sądownictwa, wymiaru sprawiedliwości, były też, i to trzeba powiedzieć wprost, po prostu organami terroru niemieckiego, ponieważ sądy te przeprowadzały sprawy polityczne, sprawy karne wszystkich sprawy karne, polityczne osób działających w konspiracji wojennej, które oczywiście udało się zidentyfikować. I one w latach czterdzieści, od końca czterdziestego pierwszego przez cały czterdziesty drugi do, do praktycznie czterdziesty trzeci rok przeprowadziły setki procesów właśnie osób, które działały w konspiracji wojennej, w konspiracji niepodległościowej. No i oczywiście tutaj nie działały według jakichś pewnych norm prawnych, w ogóle o tym nie było mowy, tylko działały na zamówienie polityczne te sądy, również sąd w Poznaniu, skazując te osoby albo na karę śmierci, albo na bardzo surowe, surowe wyroki. Które surowe wyroki, które skończyły się praktycznie, kończyły się praktycznie zawsze zesłaniem do obozów koncentracyjnych. To był przede wszystkim obóz Mauthausen-Gusen, gdzie większość tych osób po prostu tych obozów nie była w stanie przetrwać.
Zarówno pan, jak i ja jesteśmy tak zwanymi szczurami archiwalnymi. To jest komplement, jeżeli chodzi o historyka, o badacza, który na podstawie właśnie źródeł swe monografie przygotowuje, a nie na podstawie literatury, jak to często niestety bywa.
Mhm.
Pan prowadzi właśnie badania na podstawie zachowanych źródeł historycznych, na podstawie archiwaliów, także na podstawie relacji już powojennych. I, i właśnie, ale jeżeli chodzi o ten tom, o działalność Wyższego Sądu Krajowego w Poznaniu, jakie źródła się zachowały, jak można scharakteryzować te źródła?
Mhm, mhm. Mamy takie dwie grupy źródeł, które mnie interesują. Pierwszą to są, to są wyroki tego sądu. No, tak się stało szczęśliwie, że zachowały nam się wyroki, które były wydawane przez ten sąd, Wyższy Sąd Krajowy w Poznaniu. Przede wszystkim przez tą Wydział Karny, czy Izbę Karną. No, to była ta główna izba, która działała w tym sądzie i która sądziła Polaków. No, no sprawy cywilne raczej, raczej były pojedyncze. Zachowały się wyroki. Mamy około, udało się zidentyfikować mi około trzystu, trzystu wyroków. Są to wyroki pojedynczych osób lub są to wyroki zbiorcze, to znaczy kiedy rozprawa sądowa dotyczyła na przykład grupy, nie wiem, dwudziestu, czterdziestu osób, wtedy mamy wyrok zbiorczy z takiej, z takiej rozprawy. One są ważne, ponieważ wyroki te, z jednej strony mamy nazwiska wszystkich osób, które były sądzone, z dość dokładnymi danymi personalnymi.
A z drugiej strony mamy opisaną działalność tych osób, no i oczywiście sentencja wyroku, czy, czy, czy wymiar kary jako ta trzecia, trzecia część. No i na podstawie tych wyroków jesteśmy w stanie zidentyfikować osoby, które były sądzone, które i, i jesteśmy w stanie określić wymiar kary, tak, czy, czy zostały skazane na karę śmierci, czy na ciężki obóz karny i tak dalej. A z drugiej strony no one też pokazują jakby tą działalność sądów, sędziów niemieckich, ponieważ no to wyroki wydawali sędziowie niemieccy w składzie trzyosobowym zawsze, później było dwuosobowym pod koniec wojny, co nam pozwala jakby zobaczyć, jak działali sędziowie, sędziowie niemieccy na, na zlecenie w zasadzie polityczne. I to jest ta pierwsza, pierwsza kategoria. Tak jak powiedziałem, udało mi się zidentyfikować około trzystu tych wyroków, co stanowi według moich szacunków około siedemdziesięciu, sześćdziesięciu, tak do siedemdziesięciu procent wszystkich prawdopodobnie wyroków, które, które i spraw, rozpraw i wyroków, które, które toczono przed, przed tym sądem, przed Izbą Karną tego, tego sądu. Drugą kategorią źródeł, i to jest też bardzo ciekawe, to są akta personalne sędziów niemieckich. Otóż w Archiwum Państwowym w Poznaniu te akta personalne się zachowały, to znaczy przypuszczam, że, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, kiedy instytucje niemieckie ewakuowały się z kraju Warty, czy uciekały po prostu z kraju Warty, zapomniano o tych aktach personalnych i one tam zostały w tym archiwum, zostały w, tej, w tym budynku i z czasem to przejęło oczywiście Archiwum Państwowe w Poznaniu. I to są akta z drobnymi wyjątkami no, kompletne, kompletnie pokazują drogę sędziów, drogę sędziów, całe życiorysy tych sędziów niemieckich, którzy, którzy działali w, sądow-, w, w, w sądownictwie, w wymiarze sprawiedliwości w kraju, w kraju Warty. I to jest, to jest bardzo bogate, bardzo ciekawe, ciekawe źródło. Powracając jeszcze do tych wyroków, tak jak powiedziałem, te akta sędziów, one znajdują się w Archiwum Państwowym w Poznaniu, są w sumie bardzo mało znane, a, a to jest zespół, który zawiera około tysiąca, tysiąca sygnatur. Natomiast wyroki sądów dostępne są w dwóch instytucjach. To jest Instytut Pamięci Narodowej, zarówno ten oddział poznański, jak ten główny w Warszawie. Natomiast drugim takim źródłem no jest InstytutZachodni w Poznaniu, gdzie znajduje się, znajduje się dużo tych, tych, tych akt.
A to jest ciekawe właśnie, jak, jak te materiały trafiły do Instytutu Zachodniego, a nie znalazły się w Archiwum Państwowym?
To, jak one się w Instytucie Zachodnim znalazły, no, przypuszczam, że to jest związane z badaniami, które prowadzono w Instytucie Zachodnim nad konspiracją wielkopolską, no, ponieważ, tak jak powiedziałem, te akta, one opisują działalność tych ludzi, opisują działalność tych konspiratorów bardzo szeroko. To one były wykorzystywane w badaniach nad konspiracją wielkopolską w latach osiemdziesiątych, czy tam pod koniec lat osiemdziesiątych, w latach dziewięćdziesiątych w Instytucie Zachodnim. I to są akta, to są przeważnie kopie, z drobnymi wyjątkami to są kopie tego, co wtedy miała jeszcze Główna Komisja Badania Zbrodni Hitlerowskich, a
Już teraz nie ma? A już teraz nie ma tego?
to znaczy I P N to ma, I P N ma oryginały, my mamy w większości, w większości kopie, ale co ciekawe, te zbiory one nie są identyczne, to znaczy w wyniku różnych przemian w latach dziewięćdziesiątych, takich organizacyjnych, I P N-u przede wszystkim, czy Głównej Komisji, później I P N-u, tamte akta też bardzo porozdzielano, niektóre poginęły, więc te zbiory są kompletne wobec siebie, są, się uzupełniają w bardzo ciekawy sposób. No ale to nam pozwala jakby odtworzyć czy ten, ten, ten zbiór dość, dość dobrze. No i jakby no w instytucie znalazły się te, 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 te wyroki, ponieważ, ponieważ prowadzono te badania. Ale co ciekawe, w instytucie mamy też bardzo ciekawy zbiór, też słabo znany i chyba, chyba jeden z większych zbiorów ogłoszeń o, o, ogłoszeń o wyrokach i ogłoszeń o wykonywanych karach śmierci, ponieważ wszystkie osoby, wobec których zasądzono karę śmierci, ją dość szybko wykonywano, tam maksymalnie w ciągu miesiąca. Natomiast w celu odstraszenia prawdopodobnie ludności Niemcy również drukowali takie ogłoszenia w formie plakatów, które, które miały być rozwieszane na ulicach, ogłoszenia o zasądzonej karze i wykonanym wyroku. I taki zbiór wyroków i taki zbiór ogłoszeń dwujęzycznych, co ciekawe, polsko-niemieckich, mamy w Instytucie Zachodnim. I on też będzie wykorzystany, wykorzystany w, w książce. I to jest bardzo, bardzo ciekawe źródło.
Czy ten temat był wcześniej w ogóle badany przez historyków? Czy ktoś się tym zajmował wcześniej? Czy na przykład w, w tym nurcie badawczym Instytutu Zachodniego, w jednym z, przez długie dziesięciolecie, jednym z głównych nurtów badawczych Instytutu Zachodniego, jakie były dzieje okupacji niemieckiej w Polsce, czy, czy ta sprawa była obecna? Czy ktoś już się tym wcześniej zajął? No, tym bardziej, że właśnie w archiwum Instytutu Zachodniego znajdują się przecież materiały do tego zagadnienia, tak jak pan wspomniał.
Mhm. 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 To znaczy ta sprawa, te, te, Dokumenty były wykorzystywane przede wszystkim w badaniach nad konspiracją i są wykorzystywane nadal. To jest bardzo dobre źródło, ale też bardzo trudne źródło do dziejów konspiracji. No, wiadomo, to są niemieckie dokumenty, trzeba być bardzo ostrożnym w lekturze.
Bo to jest niemiecki punkt widzenia, prawda?
Tak, to jest niemiecki punkt widzenia.
To jest wyłącznie, mają charakter jednostronny, to nie jest sąd stronny, prawda?
Dokładnie.
Tylko chodzi o to, żeby zebrać jak najwięcej materiałów przeciwko.
Dokładnie, dokładnie. Ale w Instytucie, do, dokładnie, w Instytucie Zachodnim to było wykorzystywane w badaniach nad konspiracją. Dość wspomnieć, że ta Encyklopedia Konspiracji Wielkopolskiej trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć, ona jest jakby w dużej mierze oparta na tych wyrokach Wyższego Sądu Krajowego. Oczywiście to jest uzupełnione później przez relacje jeszcze powojenne, różne dane zbierane o tych, o tych osobach, ale, ale akta, akta tego sądu stanowią, stanowią podstawę tej, tej
Ja tylko wtrącę i dodam, że ta encyklopedia, Encyklopedia Konspiracji Wielkopolskiej, ona jest dostępna na stronie Instytutu Zachodniego, można ją bezpłatnie ściągnąć. To jest wielkie dzieło, kilkuset stronicowe. Ukazała się ta publikacja w latach dziewięćdziesiątych.
w dziewięćdziesiątym siódmym, no, czyli już ponad dwadzieścia, dwadzieścia lat temu.
I to jest w sumie, i to jest w sumie takie standardowe dzieło, fundamentalna praca, chyba najważniejsza, jeżeli chodzi o dzieje e, konspiracji wielkopolskiej.
Tak.
No, e, po pracy, po książce, fundamentalnej książce wciąż niezastąpionej Edwarda Serwańskiego, e, Wielkopolska w cieniu swastyki.
Dokładnie, to jest ciągle ta praca podstawowa, tak jak pan powiedział, standard, jeżeli chodzi o, o te badania nad konspiracją, ciągle punkt wyjścia. Natomiast ja trochę jakby zmieniam punkt widzenia, mnie nie tyle interesuje konspiracja, bo to jest temat bardzo rozległy, on jest ciągle, ciągle badany, ciągle te badania są kontynuowane, chociażby w Instytucie Pamięci Narodowej w Poznaniu. Natomiast mnie bardziej interesuje sama instytucja, sam ten sąd niemiecki, jego funkcjonowanie, jego wpływ na, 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 na wymiar sprawiedliwości. Interesują mnie też właśnie ci sędziowie niemieccy, którzy, którzy dopuszczali się w sumie takich zbrodni, prawda, w swoim w krótkim epizodzie.
Zbrodni sądowych to jest.
Zbrodni sądowych, tak, w krótkim epizodzie, jakim było działanie w kraju Warty, bo oni tutaj przebywali czasami na dwa, trzy lata i szli dalej, a dopuszczali się z rzeczy no, dość okrutnych.
I ostatnie pytanie, jak będzie wyglądać książka, nad którą pan pracuje w chwili ukazania się?
Mhm. Książka no, będzie miała takie trzy podstawowe, podstawowe podziały, trzy podstawowe rozdziały części. Pierwszy no to będzie wstęp, chcę zbudować taki, czy piszę obecnie wstęp szerszy, większy, który będzie opisywał działalność tego sądu w różnych aspektach, nad samą działalność sądu, ale też trochę na tle prawa niemieckiego, które, które funkcjonowało w kraju Warty. No jest to dość ważne, żeby zrozumieć pewne mechanizmy, pewne mechanizmy okupacji. To będzie pierwsza część. Druga część, zgodnie z tradycją Documenta Occupationis, to będzie część źródłowa. Tam będą po prostu źródł, wybrane wyroki, wybrane dokumenty dotyczące działalności tego sądu. To będą przede wszystkim wyroki Izby Karnej, to nas najbardziej interesuje, częściowo Izby Cywilnej, ponieważ tam się znajdują między innymi wyroki związane z z tak zwaną higieną rasy w trzeciej Rzeszy, ponieważ ten sąd również zajmował się eugeniką, prawem rasowym w Poznaniu, ale to bardziej wobec Niemców niż Polaków. Natomiast w tej drugiej części źródłowej, dokumentacyjnej znajdą się również te plakaty, te obwieszczenia, obwieszczenia, bo one są dość ciekawe, są pisane bardzo ciekawym takim językiem przez Niemców i są też, tak jak już powiedziałem, dwujęzyczne, polsko-niemieckie, co było bardzo nietypowe, ponieważ no, oczywiście w przestrzeni publicznej w czasie wojny tutaj używano wyłącznie języka niemieckiego, był zakaz praktycznie używania języka polskiego. Natomiast trzecia część to jest, to będzie aneks, który będzie zawierał ponad prawie tysiąc siedemset nazwisk osób, które stanęły przed, przed tym sądem i które w jakiś sposób zostały osądzone przez ten, przez ten sąd. No i jakby ten aneks, w tym aneksie będzie oprócz imienia, nazwiska opisane, opisany sam proces króciutko, jakby data, prawda, miejsce, sędziowie, plus wymiar, wymiar kary, także że to nam pozwoli jakby spojrzeć na to, jak ten sąd funkcjonował tak, tak szerzej.
Przedłużyła się nieco nam ta rozmowa i w tym miejscu w związku z tym chciałbym ją zakończyć. Dziękuję panu i dziękuję państwu za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Kłaniam się.
Dziękuję również. Do zobaczenia.